Załóżmy, że jesteś firmą, menadżerem, który dopiero zaczyna swoją przygodę z Leanem. Zaczynamy od szkoleń. Siedzisz w salce konferencyjnej i słuchasz. Słyszysz o A3, o 5S, TPM-ie, SMEDzie, Just in Time, Obeya, Kata. Wszystkie te terminy, ich wielość, złożoność, obcojęzyczne brzmienie, wszystko to może przytłaczać. I choć ja tego absolutnie nie pochwalam, ale na tym etapie wielu menadżerów, wielu zarządców zaczyna zastanawiać się nad tym, czy tak naprawdę chcą angażować się w tak wielką inicjatywą, jaką jest transformacja swojej firmy do firmy działającej na zasadach Lean Management, do firmy będącej firmą tak zwaną odchudzoną, szczupłą, odchudzoną ze wszelkiego rodzaju marnotrawstwa. Skala całego projektu, skala całego przedsięwzięcia, zasoby, które będziemy musieli zaangażować, czas, który będziemy musieli poświęcić, także pewnego rodzaju koszty, które będziemy musieli ponieść, żeby przekształcić firmę. Boimy się, że zaangażowanie się w tak wielkie przedsięwzięcia, jednocześnie skala i może nie tyle skala, ale czas zwrotu z tej inwestycji może być dla nas po prostu za późno, może przyjść do nas za późno i boimy się tego tak naprawdę, co nas czeka w ramach transformacji leanowej. Dzisiaj opowiem o trzech narzędziach, o trzech metodach tak naprawdę, które przyniosą nam korzyści tak naprawdę od razu, od momentu, kiedy zaczniemy je stosować. Będą to trzy elementy, które stanowią swego rodzaju podstawę dla transformacji leanowej, bez których jakakolwiek transformacja leanowa nie może się odbyć. Ale jednocześnie będą to trzy elementy, których stosowanie, nawet tylko i wyłącznie stosowanie, bez jakichkolwiek innych założeń leanowych, przyniesie nam tak naprawdę korzyści od razu. A więc zaczynajmy. Stosowanie trzech narzędzi, o których za chwilę powiem, a będą to redukcja czasów przezbrojeń, 5S oraz zarządzanie wizualne. Stosowanie tych trzech metodologii, tych trzech założeń nie uczyni naszej firmy szczupłym przedsiębiorstwem. O tym trzeba pamiętać.
Ale jednocześnie stosowanie ich przyniesie nam korzyści tak naprawdę od razu. Najważniejszym z nich jest redukcja czasu przezbrojeń. I czym jest w ogóle przezbrojenie? Przezbrojenie to zmiana konfiguracji, która pozwala nam na wyprodukowanie produktu innego niż dotychczas produkowaliśmy. Będzie to zmiana parametrów maszyny, zmiana narzędzi wykorzystywanych w danym procesie. Przezbrojenie najlepiej opisać poprzez pewnego rodzaju przykład, scenkę. Wyobraźmy sobie, że mamy do wyprodukowania jeden produkt, który produkujemy w danej chwili, a za chwilę będziemy chcieli wyprodukować produkt kolejny na tych samych maszynach. I przezbrojeniem będziemy nazywali czas, który poświęcamy na zmianę narzędzi, zmianę parametrów procesu, czas, który poświęcamy pomiędzy wyprodukowaniem ostatniej sztuki produktu poprzedzającego, a wyprodukowaniem pierwszej dobrej sztuki produktu następującego. Będzie to tak zwany czas przezbrojenia. I ten czas przede wszystkim jest istotny dla firm produkcyjnych, ale ze swego rodzaju przezbrojeniami mamy do czynienia także w firmach nieprodukcyjnych. Na przykład w szpitalu będzie to czas, który poświęcamy na przygotowanie łóżka pomiędzy pacjentami. Tym, który wychodzi załóżmy do domu, a tym, którego dopiero przyjmujemy. Na sali operacyjnej będzie to czas potrzebny do przygotowania sali pomiędzy jednym zabiegiem a drugim. W hotelarstwie z kolei będziemy mówili o czasie, który poświęcamy na przygotowanie pokoju pomiędzy gościem, który opuszcza pokój, a tym, który dopiero zaczyna swój pobyt w hotelu. A więc ze swego rodzaju przezbrojeniami będziemy mieli do czynienia w różnych firmach. I co jest szczególnie istotne, jest przezbrojenie i czas, który, nie tylko czas, w ogóle zasoby, które poświęcamy na przezbrojenie, to nic innego jak marnotrawstwo w najczystszej postaci, bo przecież jeśli nasze maszyny nie pracują, tylko są poddawane zmianie konfiguracji, to tak naprawdę ani one dla nas nie zarabiają, ani nie generują wartości dla klienta. Dlatego tak ważne, tak istotne jest, żeby walczyć, żeby możliwie skracać czas przezbrojeń. Lean Management zakłada przezbrojenia w czasie nie dłuższym niż kilka minut, co brzmi być może absurdalnie, jeśli mówimy o ogromnych maszynach, wielkich narzędziach, bardzo skomplikowanych procesach, ale Uwierzcie mi, takie projekty redukcji czasów przezbrojeń czasami trwają latami i krok po kroku stopniowo jesteśmy w stanie doprowadzić do sytuacji, gdzie nawet maszynę odlewniczą, nawet jakieś walcarki, wielkie maszyny z ogromnymi narzędziami jesteśmy w stanie krok po kroku doprowadzić do takiego czasu, gdzie przezbrojenie trwa nie więcej niż 10 minut. Metodologia, którą wykorzystujemy w celu skrócenia czasu przezbrojeń, to metodologia SMED. Jest to pewnego rodzaju akronim od Single Minute Exchange of Die, czyli podejścia zakładającego wymianę narzędzi w czasie pojedynczych minut, jeśli można tak powiedzieć. Wiele firm podchodzi do przezbrojeń w sposób niewłaściwy, a mianowicie bardzo często można usłyszeć, że u nas przezbrojenie trwa 2 godziny. Dopytując o to, skąd wiemy, że to jest 2 godziny i skąd wiemy, że właśnie 2 godziny ma trwać, okazuje się, że nikt nigdy tego nie sprawdził, ale taki czas kiedyś przez kogoś ustalony traktujemy jako po prostu oczywistość i stan zastany, który musimy akceptować do końca świata. Po prostu inaczej się nie da. Lean Management podchodzi do tego w zupełnie inny sposób. Lean Management będzie zawsze dążył do redukcji czasu przezbrojenia. Drugim elementem, który nieco szerzej opisywałem w jednym z poprzednich odcinków, to dyscyplina 5S. 5S, czyli metodologia organizacji przestrzeni roboczej w taki sposób, aby stworzyć bezpieczne i ergonomiczne środowisko pracy, gdzie wykonywana w ramach przyjętego standardu praca przez naszych pracowników, ale także przez nas samych, bo 5S i dyscyplina 5S powinna odnosić się nie tylko do przestrzeni roboczej, ale także choćby do biur. Chodzi o to, żeby stworzyć miejsce pracy, gdzie wykonywana praca może być wykonywana w sposób możliwie wydajny, według określonego standardu i sposób efektywny, z poszanowaniem jakości produktów samych pracowników na tym stanowisku pracujących. 5S będzie się odnosił do 5 kroków, gdzie w pierwszym kroku będziemy selekcjonowali, segregowali przedmioty w taki sposób, aby na stanowisku pracy znajdowały się tylko te, które są nam potrzebne do wykonywania pracy. Będziemy je w pewien sposób układali tak, aby przedmioty najczęściej wykorzystywane znajdowały się w bezpośredniej bliskości naszego wzroku, czy też w zasięgu naszych ramion, a te mniej i rzadziej stosowane znajdowały się w miejscach, gdzie na co dzień nam po prostu nie wadzą, nie przeszkadzają. W drugim kroku będziemy w pewien sposób katalogowali Wykorzystywane w procesie narzędzia i przedmioty. Będziemy przypisywali im konkretne miejsca w taki sposób, aby doprowadzić do sytuacji, gdzie wszystko ma swoje miejsce i wszystko jest na swoim miejscu. Jednocześnie będziemy oznaczali stanowisko pracy tak, aby każdy, kto na nim pracuje, nie tylko my sami, ale każdy, kto na nim pracuje, był w stanie w możliwie szybki sposób zidentyfikować dany przedmiot, który jest mu w danej chwili potrzebny. Trzeci krok to będzie sprzątanie, porządkowanie miejsca pracy, tak aby doprowadzić do stanu, gdzie można w kolokwialny sposób powiedzieć, można jeść z ziemi. Fabryka powinna być zawsze uporządkowana, zawsze czysta, nie tylko zresztą fabryka, ale firma każdego rodzaju. Czwarty krok to nic innego jak stworzenie standardu dla tego, co osiągnęliśmy w ramach trzech poprzednich kroków, odwoływanie się do tego standardu, także audytowanie być może, ale przede wszystkim chodzi o to, aby standard był na tyle powszechny, że każdy się do niego stosuje i jest on po prostu znany i respektowany. A piąty krok to dyscyplina w utrzymaniu tego stanu, który osiągnęliśmy w ramach poprzednich S, a także rozwój systemu, który już stworzyliśmy w taki sposób, aby był on żywy, żeby ten standard był żywy i żeby system nam się ciągle rozwijał w myśl ideologii ciągłego doskonalenia. Trzecim podstawowym elementem i bazą dla transformacji leanowej będzie zarządzanie wizualne, czyli doprowadzenie do takiego stanu, gdzie każda osoba zaangażowana w proces jest w stanie łatwo zrozumieć, jaki jest status procesu, jakie są cele do osiągnięcia i czy bieżący status procesu jest dla nas zadowalający, czy może wystąpiły jakieś nieprawidłowości, jakieś problemy, na które możemy szybko zareagować. Jeśli chodzi o zarządzanie wizualne, przede wszystkim będziemy tutaj stosowali fizyczne atrybuty, takie jak choćby tablice, jak różnego rodzaju symbole, karty, będą to też wykresy z odpowiednią kolorystyką, na przykład zielony dla procesu, który przebiega w sposób prawidłowy, a czerwony dla procesu, gdzie wystąpiły jakieś problemy. Będą to też swego rodzaju wieże świetlne, na przykład na oprzyrządowaniu produkcyjnym. Ogólnie chodzi o to, aby doprowadzić do stanu, gdzie bardzo łatwo zorientować się w statusie, w obecnym statusie procesu, aby wiedzieć, jakie są cele i czy my je osiągamy. Zarządzanie wizualne jest bardzo istotne, szczególnie dla kierownictwa, które na podstawie szybkiego rzutu okiem, szybkiego zorientowania się w sytuacji na hali produkcyjnej, na przykład na hali produkcyjnej, jest w stanie zareagować na nieprawidłowości występujące w procesie. Ale zarządzanie wizualne jest też ważne dla samych pracowników, samych operatorów, którzy na przykład w wizualny sposób mają przedstawione instrukcje pracy, standardowy sposób postępowania dla różnych sytuacji, gdzie nie mamy do czynienia z przepastnymi segregatorami pełnymi instrukcji, których prawdopodobnie nikt nigdy nie przeczytał, a jak przeczytał, to gdzieś na samym początku w ramach wdrożenia do pracy i już nic z nich nie rozumie. Zamiast tego mamy na przykład instrukcje wizualne, które są jednostronicowe, łatwe do zrozumienia i po prostu całkowicie klarowne. A więc zarządzanie wizualne jest też narzędziem, jest podejściem, które jest bardzo pożyteczne, bardzo potrzebne i przynosi korzyści na przykład w taki sposób, że mniej czasu poświęcamy na zorientowanie się w ramach obecnego stanu i na poświęcenie tego, w jaki sposób powinniśmy pracować, czy też pozwala nam na szybką reakcję celem zniwelowania problemów, czy też zaradzenia problemom, które właśnie wystąpiły. Zarówno redukcja czasu przezbrojeń, jak i 5S, tak samo zarządzanie wizualne powinny być podstawami w każdej firmie. Nieważne, jak bardzo ta firma jest zaawansowana pod względem własnego systemu produkcyjnego, nieważne jak bardzo firma chce się angażować w metodologię, w strategię Lean Management, jest to te trzy elementy, o których wspomniałem, są absolutną podstawą i ja osobiście zastanawiam się, jak można funkcjonować na co dzień, nie odnosząc się do założeń, szczególnie 5S i zarządzania wizualnego, ale tak samo dziwię się, że w wielu firmach powszechnie akceptuje się długie czasy przezbrojenia, gdzie po prostu firma dany proces nie zarabia, ponieważ my wykonujemy czynności, które są całkowicie związane z marnotrawstwem. Dlatego większość transformacji leanowych zaczynam, czy też podpowiadam firmom, aby zaczęły właśnie od wdrożenia tych trzech elementów i do tego samego zachęcam Was, jeśli jeszcze któryś z tych elementów nie jest poddany szczególnej uwadze i procesowi doskonalenia w Waszych firmach.